Panie Henryku, otrzymaliśmy od pana Pankracego Fartucha, który jak sam pisze, przebywa czasowo w zakładzie ziołoleczniczym w Brudawce Zdroju, powiat Fetor Duży. Pan Pankracy napisał do nas w ten sposób. Wziąwszy pod uwagę nadwątlony stan mojego zdrowia, zdecydowałem się odbyć sanatorium w zakładzie ziołoleczniczym w Brudawce Zdroju, gdzie skierował mnie lekarz zakładowy Lewatywa Antoni. Miałem cichą nadzieję odpocząć od otaczającego mnie świata. Tu nadmienię, że świat otacza mnie coraz intensywniej, a nawet...
A w izolatce go zamkli!
No panie Henryku, bardzo proszę pana o, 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 o spokój, proszę pana. No. Niemniej nie dane mi było uspokojenie, pisze pan Pankracy, gdyż moi współpensjonariusze, ludzie źli, namówili mnie na oglądanie ceremonii wręczania Oscarów, co mnie, jako człowieka filmu, doprowadziło do stanu określonego przez lekarzy łacińskim terminem wszechbulus deviantulus maximus. Jak wspomniałem, jestem człowiekiem filmu, gdyż pracuję na stanowisku konserwator powierzchni płaskich do metra dziesięciu wysokości w Państwowej Wytwórni Filmów Dokumentalnych i Mikrofilmów w Spale. Nie dziwicie się chyba, panowie, że krew mnie zalała, kiedy okazało się, że tegoroczne Oskary nie są przyznawane w kategorii mikrofilmu. To skandal. Wszak całą naszą załogę ominęły splendory i premie. Wiadomym jest bowiem, że nasze spalskie mikrofilmy nie mają sobie w świecie równych. Proszę odpowiedzieć na mój problem, pan Kracy.
No panie redaktorze, ja rozumiem żal tego człowieka, bo przecież nawet w naszym kraju jest doceniany mikrofilm. Ja osobiście na zlecenie wytwórni Mossad, proszę pana, dokonałem ongiś mikrofilmu, proszę pana, obiektu strategicznego, a to dworca kolejowego w Sulęcicach, panie redaktorze, za co zostałem nagrodzony przez skład sędziowski w składzie przewodniczący dwóch ławników, trzyletnim, proszę pana, wyrokiem sanatoryjnym we Wronkach, który odsiedziałem w całości, to jest przez pięć lat.
Panie Henryku, to znowu są te pana wycieczki personalne. Ja bym chciał, żebyśmy wrócili do meritum sprawy, a więc do sprawy e, przepięknej ceremonii wręczania Oscarów.
No panie redaktorze, ja chcę jedną rzecz powiedzieć, że tam doszło, proszę pana, do incydentu na tych Oscardach, bo proszę pana, w pewnym momencie w drzwiach pojawił się Oskar Schindler, który chciał wejść na ceremonię, proszę pana, a Cić, proszę pana, wyjął jakieś kartki i mówi do niego: przykro mi, Schindler, ale nie ma was na liście. I nasz Oskar, proszę pana, co on nas, naszą Polskę ratował, on nie mógł, proszę pana, obejrzeć tej ceremonii wielkiej.
No to rzeczywiście jest skandal. A co pan może powiedzieć o samej ceremonii? Pan przecież był w Ameryce przecież, proszę pana.
No proszę pana. Byłem, proszę pana, jest to ceremonia, proszę pana, pełna blichtru. Ja może powiem, co mnie jako Polaka, panie redaktorze, uderzyło. Otóż wielką przegraną tegorocznych Oscardów okazała się nasza reżyserka Holland Agnieszka, panie redaktorze.
A dlaczego?
Ona, proszę pana, robi kino europejskie.
Kiedyś zrobiła taki film Europa, Europa. Pewnie dlatego, że reżyserowała go w Baden-Baden, to tytuł jest podwójny. A historia, jak panu wiadomo, lubi się powtarzać. Ja to odczułem na własnej skórze, panie redaktorze, bo przez historię trzy lata byłem w szóstej klasie. Nie było podręczników, teraz młodzież ma warunki do nauki, panie redaktorze. Na przykład na geografii uczą się zagranicznych państw ucznie, pokazując na globusie, panie redaktorze, kraje, które odwiedził marszałek Struzik. Czyli jest ten postęp, prawda?
No dobrze, ale wróćmy do ceremonii Oscarów, proszę pana.
Właśnie. Nasza reżyser Holland Agnieszka, która robi kino europejskie, proszę pana, postanowiła, proszę pana, zrealizować film o miłości pod tytułem Życie jest piękne, gdy żyć się umie, gdy jedno serce drugie rozumie.
Jaki to jest film, bo ja nie bardzo rozumiem.
No proszę pana, jest to film całkowite zaćmienie o tym, proszę pana, malarzu, tym Rambo, że on kochał innego mężczyznę. A proszę pana, między mężczyznami to jest szlachetna miłość, prawda?
No dokładnie, dokładnie.
Ale proszę pana, no nie półtorej godziny orgii, to nie na moje nerwy nawet, panie redaktorze, prawda? Mnie się wydaje, że ona w następnych odcinkach swojego serialu, proszę pana, to się powinna zająć, proszę pana, również tak ważną, proszę pana, kwestią miłości, jaką jest, proszę pana, zoofilia, prawda? No. Że ta miłość, to wiesz pan, tego człowieka do tego zwierzęcia, prawda?
Panie Henryku, zostawmy te y, dziwne tematy.
No panie redaktorze, to jest bardzo ważne, żeby naprawdę takie świnie pan kocha, proszę pana, ona pana w oczy spojrzy, pan ją pogładzisz, widzi pan, jakie to ciałko, taka świnia, nie?
Panie Henryku, zostawmy te pana wycieczki. Wracamy na salę, proszę pana, gdzie rozdawano Oskary. Proszę opowiedzieć nam, co tam się pięknego wydarzyło.
No proszę pana, najpierw był ten Apollo trzynaście, proszę pana. Co on nie dostał prawie tych Oscarów, no kto widział trzynaście, osiemnastka jest dużo lepsza moim zdaniem, panie redaktorze, trzynaście to pechowy numer. Potem, proszę pana, wyszedł jakiś zawodnik, proszę pana, w spódnicy, znowu, proszę pana. To są te mężczyzny teraz, to są niepewne, że on ma waleczne serce, proszę pana. Ja to widzę, że on ma duży brzuch, proszę pana, a nie serce generalnie. A potem...
No dobrze, a honorowy, honorowy Oscar, proszę pana, no.
No był ten, ten Kirk Douglas, proszę pana, wyszedł. Miał twarz taką, jakby mu zaproponowano główną rolę, proszę pana, w filmie Faraon, albo co najmniej, proszę pana, The Night of the Living Dead. Niemniej, proszę pana, okazało się, że on otrzymał to za całokształt, że tak powiem, tej twórczości, chociaż wyraz twarzy wskazywał, proszę pana, na opowieści z krypty.
Czyli my nie jesteśmy do końca zadowoleni z Oscarów, ponieważ nas nie uhonorowano w tym roku.
No niestety, panie redaktorze, znowu, że tak powiem, przeciwko naszej Polsce wytoczono działa najcięższe, panie redaktorze, i zignorowano osiągnięcia naszej ludowej.